A ty jak tam? Choroba. Też czuwak u ciebie działa. Czuwak u ciebie też działa sobie. Wtedy to tam.
No, kozioł ucieka, nie może się przebić. No teraz dopiero znalazł.
Tak, bo tam płot.
No.
Jedzie tylko.
My tu mamy tyle dobrze, że jak gdzieś przejedziemy, to możemy zawsze cofnąć. <laughs>
Tak.
To jest chociaż dobre.
Spieprzał?
Dwa?
Spieprzał z toru?
Tak.
Za często działa. Zakładałem drugi wczoraj, no.
Ja pierdziu, to tutaj jest nacięte.
Co 25 sekund działa.
No.
Drugi założony i no się podkręcał się z
Gdzie my jedziemy dalej? Nie wiem.
No nie, to jeszcze nie jest Smardzko.
Karczowicka.
Przejedziemy? Przejedziemy tam?
Po krzaczorach jedziemy.
Tam za tym przejazdem samochody widać, jest koniec.
Po krzaczorach.
Jadę wolniej, bo tu wiesz. No zobacz z tej strony jakie.
Krzaki.
No nie, no tu są... Jak tam wiedzieć, jak tam nie widać szyn?
Dlatego mówię, tam już tam sobie gdzie.
Jarek?
Tak?
Ja nie wiem, jak to wejdzie.
O to dalej nie wyszła.
Nie no, to jest do wycięcia, bo to jest strach jechać.
To nic nie widać. Co? Wiesz co, zahamuj tam później.